Przy osiedlowym sklepie znalazłem stojący, pięknie wyglądający e, komputer. Zachęciło mnie do tego, żeby go zabrać, to, że był kompletny i nawet miał z tyłu plomby. Więc pomyślałem sobie, świetna rzecz. Ja akurat nie potrzebuję, bo nawet mam jeden taki dodatkowy, który stoi pod biurkiem, gdyby któryś z pozostałych, bo mam kilka, padł, to albo jakaś część. Natomiast moja sąsiadka, starsza pani, już ma taki dość mocno zużyty i dość powolny. To pomyślałem, no dobra, to tam zobaczę, co jest. I z przyjemnością jej to ofiaruję. Tym bardziej, że byłem już ostatnio zmęczony chodzeniem i co chwilę tam poprawianiem. A, a to tam coś się schrzaniło, a to tu nie kontaktuje, a tu wiatraczek się zawił. No i różne historie. Niestety, jak się Państwo dobrze przyjrzycie, pierwsze, ja nawet sam uległem tego złudzeniu, zdjąłem, e, zerwałem te plomby, wyciągnąłem blachę, myślę sobie, no fajnie jest, ale spojrzy, wystarczy spojrzeć dokładnie i zobaczycie, kreseczkami pozaznaczałem, co zostało zrobione. Otóż właściciel tego komputera świadomie założył plomby, a przedtem dokonał zniszczenia. Połamał pamięć, po, poprzecinał kable zasilacza, notabene bardzo dobry zasilacz. E, e, żeby było jeszcze zbyt mało zniszczeń, to powyrywał kondensatory lub też jakieś tam inne połączenia z płyty głównej. Z czystej ciekawości sprawdziłem, ile kosztuje używana działająca płyta, nawet do trzystu złotych. Więc to nie jest jakiś byle jaki komputer. I gdyby było tak, że to jest tak pocięte, zniszczone, pomyślałbym sobie tak, popsuł się, gość się wkurzył, wziął nożyce, śrubokręt, nie wiem, walił, rozpieprzył to wszystko. Jego sprawa. Ale jeżeli ktoś ładnie go założył, na zewnątrz wyczyścił i założył, przylepił z powrotem plomby, to moim zdaniem jest psychopatą. No, ktoś powie, no, no, no i co? Bo jaką on czerpie z tego przyjemność? Przecież nawet nie wie, kto weźmie to. Przecież nie będzie godzinami, no tam jest blok naprzeciwko, to nie będzie godzinami wypatrywał się. I właściwie można powiedzieć, no nic się nie stało, no co, przeniosłeś parę metrów do domu, wyniosłeś z powrotem i wrzuciłeś na elektrośmieci. Nie, mnie nic się nie stało. A są bardzo niebezpieczni.
Dlaczego? Na przykład jest teraz taka moda, nie wyrzucaj jedzenia, podziel się. No przecież taki pojeb na przykład podłoży komuś jedzenie i dosypie jakąś truciznę, może nawet nie musi być trucizna, jakiś lek zmielony, żeby mieć frajdę, że ktoś tam się źle poczuł. To jest ten przypadek. I powiem szczerze, że to mnie przeraziło. Albo jak będę odwrócony plecami, to w czymś śmiewalnie. A że może być różnie, to w moim bloku czternasto i półletni, pozornie niewinny chłopiec zarżnął nożem moją, no naszą wspólną sąsiadkę, starszą panią, prawie że odrzynając jej głowę. No, w mediach był szum na ten temat, ale to nie jest istotne. Istotne jest to, że on to zrobił, bo chciał zobaczyć, jak się zabija. I jest bezkarny, bo taki gówniarz ma mniej niż piętnaście lat. I to mnie martwi, że coraz więcej jest takich pojebów na świecie, czego dowodem jest właśnie ten komputer. Tu ku przestrodze ta cała historia.